Zaprezentuję Państwu teraz krzesło Isabella Loke High. High, dlatego że ma wysokie oparcie. Mamy jeszcze jedną wersję, Loke Low, gdzie po prostu oparcie jest troszeczkę niższe. Wszystkie pozostałe elementy są identyczne, czyli mamy regulowany co do wysokości zagłówek, regulowany kąt pochylenia. Tu mamy ośmiostopniową regulację. Krzesło ma bardzo mało miejsca zajmuje. Mamy tutaj szerokość około dziewięć centymetrów, waży około pięć kilogramów. Bardzo łatwo je rozłożyć. O. No i teraz mogę Państwu jeszcze pokazać, w jaki sposób działa ta regulacja. Tutaj, jeżeli podniesiemy te podłokietniki, to możemy sobie rozkładać po kolei do pozycji aż leżącej to krzesło. Pozycja leżąca jest po to, że możemy do każdego z naszych krzeseł dokupić podnóżek. Ten podnóżek montuje się tutaj i można bez problemu wypoczywać z nogami do góry. Po więcej informacji zapraszam na stronę isabella kropka net kropka p l.